Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Tadeo, a to jest kolejny odcinek z serii G T A San Andreas. Zagrajmy w G T A San Andreas, no proste, nie? Okej, lecimy, jest to odcinek chyba siódmy, siódmy? Czekajcie. O, tak, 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 siódmy to będzie. Dobra, dzisiaj sobie zrobimy misję u Rydera, tak, Rydera, nie u Switcha. Do Rydera sobie wlecimy. Głos już mi się naprawił. Domowa inwazja. A, okej, oglądajcie.
What you doing? Digging graves?
Damn, where the fuck I put it, man?
Put what, nigga?
Man, the fucking water. Deal with things.
What things, fool?
My homie L B, he told me about this army motherfucker got all the guns.
A, to ta misja.
I'm down. Let's roll.
Yeah, you always down, homie. I'm far from when you ain't around here.
Nigga, fuck you.
Damn. And you want some of this?
Nah, man, I'm cool on that. Where we going?
This tilt overlooking East Beach. Yeah, yeah. Better wait till it's dark. Catch the motherfucking body.
Yeah, yeah. I'm feeling that.
Yeah, yeah, that's it. That's it. Come on, nigga. Come on, nigga. What you
Let it go.
Get in, get in, fool.
Dobra, lecimy. Mam nadzieję, że uda mi się to przejść. O, tutaj będzie trochę jebania z tym. Ale dobra, lecimy.
Relax, man. We ain't there yet.
Yeah, right, Carl. You always right. That's my homie, Mister Rock.
Właśnie, właśnie, zapomniałem. Słuchawki należało mi podłączyć, bo mi mikrofon będzie wpierdzielał tutaj cały dźwięk. Zapomniałem kompletnie o tym. Ech, chwila. Dobra, jest gotowe. Dobra, jedziemy dalej.
You can't stop me.
Who can't?
Whatever.
Lecimy. Nie śpimy. Tak jest. Ja sobie tutaj buchnę sziszą. Polecam smak mięta Solexa. Jak ktoś wie, o co chodzi. To niestety mi się tytoń już przypalił. Ech, dupa. Blada. Mi nie smakuje miętą.
Jakby to teraz jechać najszybszą drogą tą, nie? Ta. Srój, srój jesteśmy. Kurwa, naucz się jeździć. Aha, no tak, miałem nie przyklinać. Sorry. Tak więc ostrożnie posuwamy się do przodu. Mm, pojedziemy tak. Eee, a scenka? Okej. W porządku. Nie ma tak dobre przebranie. Lewy alt. <laughs> No wiem, wiem. Pamiętam. Tak więc ostrożnie, enter, ta? Okej. I zabieramy skrzyneczki. Nie pamiętam, ile ich było do zebrania, ale trochę było. Chyba z sześć około, no jakoś tak. Mi się zobaczy. Dobra, lecimy, enter.
Keep it coming, C J.
Wal dalej C J. Dobra, lecimy. Ale na górę. Kolejną. O kurna. Ale żem teraz zrobił. Dobra, trzeba być ostrożnym. No jakim cudem idę na cały czas na alcie? Okej, nieważne, nieważne. Ale mała zamuła będzie odcinkowa. Hehehe. No cóż, trudno. Nie może być wesoło i kolorowo, co nie? Tak jest. Aha, dobra, tu już nie trzeba trzymać alta.
What I tell y'all? He making a killing.
Co tam było? A, dobra, nieważne, nieważne. Dobra, teraz gdzieś w jednym pokoju. O, chociaż nie, jeszcze dalej, chyba tutaj było na korytarzu też. No nie, nie, pomyliło mi się. Dobra, tu gdzieś, tu jest zamknięte. No nie, miałem rację. To tu jest po korytarzu i chyba dwie będą jeszcze tutaj. Tak mi się wydaje. Przynajmniej. Dobra, wynosimy się stąd. Ostrożnie, pomalutku. Nie. Mm, fuj. Sam węgiel. <coughs> To się nie da, nie nadaje do palenia.
You a natural housebreaker, homie.
Znajdź kolejną, albo wejdź do... A. Nie, jeszcze... No to chyba jeszcze jedna została. Tak mi się zdaje. No zaraz zobaczymy. Wejdziemy do pokoju tego ziomka. I się dowiemy, jak to tam było. No nie pamiętam. No dwie są jeszcze. Dobra, bierzemy tą. I spadamy. Bo po co? No i tak nam nic, nic to nie da i tak. Dobra, to to będzie ostatnia skrzynka. Powolutku, po schodeczkach. Damn, jak gorąco. Nie, musicie mi wybaczyć za małe, za, za mały zamuł. Ale to jest tak, chyba jest to przez to, że jest tak gorąco.
There's plenty more in there, homie.
Dobra, nie ma co czekać.
Let's get up out of here.
No to i tak nic nie daje, że ja sobie wezmę kolejną. Chyba że się mylę, nie wiem. A właśnie, dajcie mi znać, yy, czy ta misja z Emergency, ona daje więcej H P.
All right, now we straight, fool. We got storage spots, man. Bill Boulevard turf we could use.
Bo ja nie pamiętam. No bo dobra, sam sprawdzę w sumie.
Seriously, Ryder, man.
No ale jak ktoś chce, może napisać tak czy siak.
Respect.
What? Man, I give up the water to give a man a buster.
Nie ma problemu. Nic się nie stanie.
Homie.
Buster?
Forget it.
Forget you, fool.
One day, you gonna wish you hadn't pissed me off.
Did I hear something?
<laughs>
Sound like the buster complaining again.
O,
Man, this is child.
I ain't talking to you no more, fool.
milutko.
You see, I told you, it's simple.
Yeah, that was a real breeze.
Say, C J, you gotta get it in your head that this is everyday shit, homie.
Możecie dać znać, co, co dają te misje, bo w sumie nigdy ich jakoś nie wykonywałem.
I'll see you later.
All right, homie. Just think about what I said.
Dobra. Misja wykonana. Lecimy jeszcze jedną załatwić dzisiaj. No, bo kobieta. No trudno.
Forgive me, but I need this car.
Tam jest kolejna ta sama. <laughs> Nic się nie stanie.
No, akurat ma podmieniony
Can't miss that right there, man.
dźwięk silnika.
In the game, doing without Ice Cube, and they were still selling
Nie mam sławek założonych, ale słyszę, jakby to był beat jakiś.
some more, hitting with that West
Tak więc spoko.
It's gonna do it.
Do O G nie zdążę. O G Loka. Dobra, więc wpadniemy do Rydera, nie chcę. W następnym odcinku zrobię tę misję Cezar Wal... Zapomniałem, jak to się dokładnie nazywa. Teraz po prostu nie wiem, znaczy jak ją robiłem wcześniej, no wam tego nie, na nie nagrałem to w końcu.
Hey, Ryder, what the hell you doing?
Think I couldn't find that wet I buried.
To coś się źle ją, z nią robiło.
Making my boy it's easy, fool.
Nie mogłem jej wybrać.
Man, don't do that. You'll saute the both of them.
Morning, boys.
Man, who you calling boy, fool?
Well, what should I call you? Midget?
How about prick?
Prick.
Yeah, prick works.
Man, fuck you.
Bitch, get out.
<laughs>
Mmm, smell good. What's cooking? Where's mine?
Man, just chill out, all right? Ooh. Yeah, sweat.
Mmm, my wife loves this stuff, man. Anyway, there's a train gonna make an unscheduled stop just down the way. It's got a, how you say, a little something, something on board for you boys. Square business, man.
Catch you later, homeboys.
Asshole.
Oh, Carl, try not to kill any more respected police officers. Please.
Crime has certainly gone up since you got back, kid.
Just doing my part for the community.
Your train's gonna be there in five.
O tak, to ta misja, którą, o której ostatnio myślałem.
You drive, C J, seeing as you Mister Driver and all.
Lecimy z koksem.
Ah, not your shit. Don't give me a hard time about my driving. I ain't got the energy for it, man.
Don't go roll the damn car over and blow us all up in flames then.
Ale ta misja jest fajna. Ale jej nie spieprzę.
Nah, I ain't rising to your shit, man.
Good. Means you concentrate on the road then.
No to się zobaczy.
You love to give a homie a hard time.
Just trying to keep my soldiers alive, nigga.
By nagging him to death,
Watch the road, motherfucker. The road. Oh, here we go.
that's our train, all right. Shit, look like some Northside Vagos got it first.
Fuck. Ale zem spieprzył. O fuck. Zapomniałem, czym się kłóca, nie? <laughs> Jakoś tak wyszło.
To diabła. Słyszę jakieś dziwne bieganie. A dobra, wiecie co? Zostawię was z tą jedną misją dzisiaj, żeby nie przedłużać tego odcinka, bo i tak wyszedł trochę zamulająco. I widzimy się w kolejnym. Tak więc trzymajcie się, na razie, cześć.